No i witam, moi drodzy, w kolejnym odcinku z naszego pięknego miasta w CITIES Skylines 2. Moi drodzy, jesteśmy na razie tutaj nocą, chociaż chyba zaraz słoneczko będzie wstawać. I jak to wygląda, moi drodzy? No ta strefa chińska na razie troszeczkę mnie martwi, jak mam być szczery, bo jeszcze jak tutaj czasami się pojawiają korki, o właśnie, zrobiłem tutaj taki specjalny wjazd, żeby sobie wjechali tutaj, tutaj też mają taką drugą drogę, żeby to jakoś bujało. Gdzieś tutaj się rozjeżdżają, gdzieś tutaj przy tych, nie wiem, zakręcają, ja nie wiem, co oni w ogóle tutaj kombinują. Tutaj mają rondo niedaleko, tu mają rondo, więc gdzieś tam zawrócić zawsze mogą. Sobie gdzieś tutaj sobie radzą. Te rondo nie jest jakieś super obciążone. Dorzuciłem im tutaj, a nie, to jest to coś innego. Tutaj troszeczkę kawałek dalej dorzuciłem im właśnie tutaj taki przejazd między tymi osiedlami. Ktoś tam stracił dom, ale mniejsza. Problem, moi drodzy, robi się tutaj, od strony lotniska. Wiadomo, to jest połączenie z autostradą, no i tych samochodów tu jest strasznie, strasznie, strasznie dużo. I trochę, szczerze, nie miałbym pomysłu, jak się ich pozbyć. Z tego, co widzę, tutaj gdzieś tam dojeżdżają na tej drodze, ale tego nie ma jakoś super dużo. No wiadomo, że tutaj problemem jest, moi drodzy, to rondo. I tak sobie myślę, czy ja tego po prostu nie wywalę tutaj. Chyba po prostu wywalimy to rondo tu, z racji tego i tutaj byśmy wywalili te dwie drogi przyboczne. Nie wiem, czy coś to da, zobaczymy. Tutaj troszeczkę coś kratki ucierpiały, że już chłopak chce się burzyć. Tutaj trzeba taką delikatną drogę tylko pociągnąć. Nie, on będzie się burzył, czy się nie będzie burzył? Będzie się budził. Dobra, to niech się zrobi po prostu na nowo. Jestem teraz ciekawy, czy oni po prostu nie będzie im lepiej jechać tutaj po prostu do przodu. O, niektórzy wjeżdżają już tutaj, to jest spoko opcją. I po prostu to będzie bardziej rozładowane. Tutaj w razie czego na rondzie sobie mogą zawrócić. No nie wiem, zobaczymy, czy takie rozwiązanie da tutaj radę. No teraz oczywiście muszę tutaj ogarnąć. Albo tutaj nawet ja bym, wiecie co? Ja bym to zrobił inaczej. Pobudujemy sobie teraz trochę nocą. Tutaj taka fajna wysokość, to wam powiem, że jest na 5 metrów mosty. Tutaj sobie walnimy taką drogę na 10 metrów w górę. Teraz sobie damy tutaj na dół. I proszę mi się z tym połączyć. Dobra. I wy połączcie się tutaj. No i zobaczymy. Może to zacznie lepiej działać, lepiej bujać. No oni gdzieś po prostu na tej autostradzie tutaj będą się bardziej... Znaczy tak, korek jest dalej, co nie? Tylko on po prostu będzie trochę dalej taki ulokowany. Bo oni teraz mają tutaj problem, żeby wjechać. Tak bym się zastanowił, czy nie zrobić czegoś takiego. Tu mam taki parking mały, ja bym go wywalił na przykład. Ja bym na przykład spróbował zrobić coś takiego, że jak oni sobie tu wjeżdżają na tą strefę, to mogliby na przykład wjechać sobie tutaj, tu sobie zejść pod ziemię, tak sobie tutaj przejechać, tutaj nawet na takim ładnym łuku i tu spróbować wyjechać. No, niektórzy się tutaj decydują na to, tylko oczywiście światła, te tematy tutaj do wywalenia, nie ma chodzenia po autostradzie. Ja tu widzę, że niektórzy zawracają, co jest niesamowite, co nie? Po co oni wjeżdżają na ten most, jak zaraz chcą zawracać, jak to jest rondo i nie muszą wcale jechać w lewo. Mogą się ustawić tu i pojechać tam, a po prostu stąd skręcić tu. No oczywiście oni się teraz będą tutaj gubić. A, bo teraz ci chcą skręcać tutaj w lewo, to nie. Tu im oczywiście zablokujemy tą możliwość skrętu w lewo. Nie wiem, co tu jeszcze można by zrobić tak naprawdę. Tu jest git, tu sobie wjeżdżają i sobie przejeżdżają powoli. Nie wiem, może to też się ogarnie, jak się już to wprowadzą, aczkolwiek liczba mieszkańców bardziej nam spada niż rośnie. Przejdziemy sobie już, moi drodzy, normalnie na ten tryb dnia, ale czasami sobie fajnie tak popatrzeć na miasto nocą. No tutaj wiadomo, karawany, problemy, mniejsza. Nie wiem, to jest niesamowite dla mnie, że co chwilę są problemy z tymi samochodami. Tu jest 44, zbiera, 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 wraca, zbiera, zbiera, wraca. 80 na 50. Co oni tak padają?
No ale cóż, moi drodzy, ja bym tutaj właśnie sobie dzisiaj się pobawił w tym tutaj obszarze. No i oczywiście też trochę rozwijał naszą strefę przemysłową, żebyśmy szli już w stronę tych gór. Wiem, że już to gadam od kilku odcinków, ale żeby to jakoś tam szło z czasem. Tutaj jeszcze elektrownia węglowa, jak to działa. Działa pięknie, miło, sympatycznie. No chyba że jakiś problem nas gdzieś tam przyciągnie, to też tam będziemy coś działać. Tu bym, moi drodzy, kupił te 4 kratki, żeby to jakoś tak zrobić. I tu bym właśnie zrobił taką dzielnicę chińską z tą właśnie małą zabudową. I ona by chyba nawet byłaby troszeczkę większa niż ta tutaj, bo tu jeszcze mamy zjazd na tą autostradę, tutaj by nie było. I ale tutaj kratkę walniemy i ja nie mogę. Tylko oczywiście też na samym początku nie pomyślałem, żeby wygładzić ten teren. Jak się wygładzi, będzie łatwiej się żyło. No i coś takiego im pasi. Okej. No a teraz widzę, że już powoli się te budynki ogarniają. Nie wiem, pojawia się to i znika ten problem. Jakoś tak fale jakieś są, że wszyscy nagle umierają, czy o co chodzi? Później to jednak już wszyscy nie umierają. Czy tutaj przeprowadzę kolejną taką siateczkę? Tutaj już nam linia elektryczna trochę przeszkadza, ale moglibyśmy zrobić to w ten sposób. Trochę takie krzywe nam się zrobiły skrzyżowania, niektóre jedno przy drugim, ale okej, będzie bujać. Tu jeszcze możemy poprowadzić takie drogi pod górkę. Bo ja wiem, że jak zabuduję całą tą strefę domkami jednorodzinnymi, to i tak będzie, panie, za mało. Dawaj pan więcej. Niektórzy tutaj w ogóle będą mieli widok na rzekę. No i wiadomo, standardowa procedura, trzeba to zalesić. No to jeszcze nawet bym widział taką jedną linię. Tu jeszcze pod mostem zrobimy las. No i patrzcie, ten ruch się teraz uspokoił. Tu nie ma korków. Tu nie ma tragedii. Tutaj też nie. Tu sobie wjeżdżają na luzie. Tu jest jakiś delikatny. Okej, ale to nie jest jakiś specjalny. A tu? No tu jest, tu jest. Ale też mniejszy. No nie wiem, miejmy nadzieję, że czasem się ogarną chłopaki. No dobra, na razie się to ciekawie ta strefa zapowiada. No będzie fajnie, takie przedmieścia, <laughs> można tak powiedzieć. I teraz tak, zobaczmy wszystko, co tu jest chińskie. A to jest chiński szpital od razu, to nie, to szpital to bez przesady. Ale damy im tutaj jakieś japońskie centrum medyczne, chińskie podstawówki. Jedną damy tutaj, drugą damy tutaj, na pewno się przydadzą. Chińskie liceum, nie, liceum już były tam na górze, ale liceum jeszcze jest dostęp, dobra, to olać. Chińską remizę strażacką, będziemy ją mieli tu. Posterunek chiński, damy go sobie tu. I teraz tak, chciałbym tą świątynię jednak przenieść. Tutaj zrobimy jeszcze średnią zabudowę, bo to mi trochę nie pasują te domki, a ta świątynia fajnie pasuje do tych domków, więc przeniesiemy to gdzieś właśnie tu. Tylko gdzie tutaj? Kurde, sporo by to kratek kosztowało, ale byśmy mogli ją postawić mniej więcej gdzieś tu. O, może tu. Niby taka główna droga i tak dalej. Kurde, za duże to. No, coś w tym rodzaju. Teraz tutaj im te parki mega spadły. Średniowiecznego zamku tu nie chcecie? Średnio to pasuje. Boisko do piłki nożnej? Futbol amerykański, centrum koszykówki. A do piłki nożnej niech mają. No tutaj jeszcze im postawimy te budynki i będzie good good. A właśnie, jeszcze trzeba było na tą pocztę patrzeć, bo był kryzys z pocztą. Właśnie, właśnie. Za mało tutaj. Tu jeszcze trzeba pierwsze te punkty dać. Tu sobie też od razu tak strzelimy. I małe urzędy pocztowe gdzieś popostawiać, tylko tak pojemność, jak największa pojemność. Wschodnioeuropejskiej mają dobrą pojemność.
To postawiamy. Niech będzie jeden, niech będzie tu. Ten kolejny może być tutaj przy drodze tak bardziej, bo nie mają tutaj straszne problemy z tą pocztą. Nie mają gdzie tego składować. Tutaj sobie też postawimy taki budyneczek. No możemy tu ulepszyć jeszcze. Pojemność skrzynki na listy. Nie, zobaczymy. Dobra, jak coś to będziemy te budynki jeszcze pamiętać i będę je ulepszał. Co oni tu mają za problem? A, że tutaj nie mają dostępu do niczego. Dobra, tu jeden kabel, czy raczej rura, tu kolejna z miastem. Dobra, niech na razie będzie bez miasta. Prąd i szczerze postawimy tutaj stację transformatorową, żeby odciążyć sieć. No i tutaj będzie po prostu kolejne takie. No tych transformatorów trzeba dużo. No i dobrze, mamy, moi drodzy, pięknie wszystko miło i sympatycznie. Teraz możemy sobie wejść. I teraz tak, my mieliśmy budować te domki, bo chyba jest emotka tutaj zbugowana. I to się będą budować te takie prawidłowe. Zaraz zerkniemy, jak to będzie wyglądać. Co to za problem? Wysoki koszt zasobów? To sprzedawajcie drożej. I tak, to są te domki, tak, to są te domki, co chciałem tutaj wszędzie. Idealnie. Wolałem się upewnić, żeby później nie było jakiegoś przypału. Dobra, tutaj świątynia będzie otoczona po prostu domkami, ale no wiadomo, jakiś tam biznes musi się kręcić obok. Bym to pojechał do tego momentu ze sklepami. O, a tu co? No zalesi się. No i nawet to potężnie wygląda, jak się zalesi. Jeszcze tutaj lasy obok. Jeszcze tu damy jakąś formę sklepów, tu jakieś takie też mniejsze. Tu jeszcze damy sklepy i tutaj. I więcej im nie potrzeba, bo będą narzekać, że nie mają klientów i tak dalej. No tutaj będzie mogło się wprowadzić naprawdę dużo ludzi i trochę, że tak powiem, zapotrzebowanie na domki jedno rodzinę nam zejdzie. A i właśnie, miałem z tym portem się pobawić. Tylko tu może być kłopot, co nie? Magazyn magazynem, ok, ale tutaj właśnie trzeba by jeszcze zrobić stację. Tylko problem jest taki, że my chyba tego inaczej niż na anarchii nie zrobimy. Właśnie, bo tutaj sobie zrobimy sobie tory kolejowe, które by tutaj przyjeżdżały i dostarczały towar. I było jeszcze tam taka podpowiedź, żeby zrobić metro i też właśnie o tym myślę, że to też byłaby spoko opcja. Chyba że tutaj tory by wyjeżdżały w ten sposób. <laughs> Czy na jakimś takim zakręcie? Czy to będzie działać na anarchii, jak tak zrobię? No teoretycznie te tory się tu łączą, więc powinien wyrobić na zakręcie. No zobaczymy, jak to będzie. No i tutaj byśmy sobie już ładnie polecieli wzdłuż drogi. No takie wykopane, ale okej. Jak się to prezentuje. I teraz tutaj prostą drogą. I teraz tak, jak my to polecimy? Tu, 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 tu. I stąd jakoś byśmy polecieli dalej, co nie? Tylko że tutaj są podwójne tory. No chyba nic się nie stanie, jak to polecimy, co nie? No taka wystająca nóżka do tego momentu i tutaj gdzieś, gdzie będzie takie wąskie połączenie. Coś w tym rodzaju. Pokaż. Dobra, jest okej, jest okej. Tu, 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 tu. Piękna sprawa. No i ja bym to widział tutaj nad drogą. Tu, żeby sobie tak zjechać do ziemi. Albo troszkę inaczej, na jakimś takim ładniejszym łuku. No i jakoś to doprowadzimy. Tutaj jeszcze tylko przy drodze muszę się pobawić. Tylko że tutaj już mamy te inne budynki straży pożarnej, to musimy tutaj tak górą pojechać i połączyć się idealnie tu. No i dobra, i taka droga by tutaj jechała do tego portu. Szczerze to mnie tylko zastanawia, czy tutaj będą pociągi wyrabiać, ale wydaje mi się, że tak. Jak nie, to będziemy po prostu jeszcze to przerabiać. No i dobra, trzeba teraz zrobić jakąś taką drogę tutaj towarową, że zaczynamy sobie tutaj, ten pociąg sobie dojedzie, może dojechać sobie tu, później sobie pojedzie Tutaj do wyjazdu. No i w razie czego sobie może tutaj wracać i znowu tutaj. Można by tu jeszcze jedno połączenie zrobić. Tak. Chociaż mam nadzieję, że tutaj nie będą się jakoś blokować teraz te pociągi. I tak. Mamy tylko dwa tutaj wyjazdy. Tu mamy wyjazd i tu mamy wyjazd kolejowy. Tutaj już żadnych takich nie mamy. No dobra, no to zobaczymy, jak to będzie bujać. Czy tutaj to zmniejszy ruch tych ciężarówek. Niech będzie tutaj przyjeżdżał pociąg. I też chciałbym teraz chwilę tutaj poczekać i zaobserwować ten pociąg, jak się tutaj będzie zachowywał. Aha, tylko widzę, że te pociągi się blokują ze sobą często. Bo się respi jeden za drugim. No ten teraz wiedzie. Są dwa miejsca zajęte. Respi się kolejny. Kurde, z tymi pociągami. Czekaj, tu chyba trzeba to podwoić, żeby one na tych wyjazdach się nie blokowały. Tylko elegancko się wymijały jakoś. O, dobra, ten sobie poczekał, ten pojechał, teraz ten wjeżdża. Dobra, i teraz ten wjeżdża. Sobie tutaj na lewo. Ten już tutaj powinien czekać, ale jedzie. Jedzie twardo. Dobra, ten wyjechał. Ten sobie czeka. Okej, ale ten sobie już może jechać. Dobra, problem chyba rozwiązany. I on tu leci, leci w tamtą stronę. Skręć w lewo. Dobrze, skręć w lewo. I let's go. Ty, to może ja źle zrobiłem całą trasę, co? Że to powinno być w sumie, cała trasa powinna być podwójna. Teraz tak sobie myślę. No bo w razie czego będzie przypał, że te pociągi nie będą się mogły wyminąć. Czyli zawsze trzeba robić podwójne tory. Nie ma co się czaić. <laughs> Gorsze jest to, że nie da się całego odcinka zrobić, tylko muszę sobie cyk po kolei iść. Co najwyżej tutaj mogę tak zrobić, żeby po prostu poczekały. Nie, na tym zakręcie jeden będzie tu czekał, zanim wyjedzie. Przyczepimy się do tego ziomeczka tutaj i będziemy podziwiać, jak on sobie tutaj radzi na trasie. No i jest, moi drodzy, dobrze, radzi sobie. Ważne, że jedzie. Tu sobie wjeżdża, okej. I zobaczmy. Dobra, dobra, daje radę, daje radę, moi drodzy. No i tutaj chyba dostał sporo towaru, z tego co widzę. I on sobie po prostu wraca. No i pięknie, miejmy nadzieję, że trochę to odciąży tutaj ruch ciężarowy. O, jedzie drugi, ale on jest co, będzie ten, nie będzie kolizji chyba, co nie? Nie, jest wszystko pięknie, miło i sympatycznie. No rewelacja. A właśnie, moi drodzy, bym zapomniał na tej naszej chińskiej nowej strefie. To przecież, no trzeba krematoria stawiać, no. To jest mocny biznes i trzeba go rozkręcać tutaj, żeby po prostu nie było problemów. Ja tych krematoriów to stawię tutaj bardzo dużo. Od razu z dwoma garażami, z dobudówkami, z bonusami. I wiecie co? Oni mają właśnie takie dziury tutaj w środku osiedla. No i to tak nie może być, to trzeba uzupełnić. Najlepiej takim dużym pędzlem, szybciej pójdzie. Jak tutaj chińska strefa? No blokują się. A ci chcą skręcić w lewo, a ja im dałem zakaz tutaj skrętu w lewo, no. I tak będą się wpychać. Ale dobra, ten korek jest tutaj, na sam początek tylko. Tutaj jeszcze trochę, tam jeszcze. Dobra, nie jest źle, nie ma tragedii. Ten, no są korki, no ale że tak powiem, nie przeskoczymy, nie przeskoczę pewnych rzeczy, że tak powiem. Tu jeszcze walniemy pędzlem z drzewami, żeby na pewno wszędzie były drzewka. I okej, buja jakoś to miasto. Domki tutaj ewoluują. Jak tam z parkami? Wszystko good, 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 good. Pięknie. Tu trochę mało parków mają. Macie tutaj do tenisa. Jeszcze tutaj coś. Zarząd parków. Zaraz obok koło zarządu parku. Kompleks radości macie. Macie być szczęśliwi. Kto nie będzie szczęśliwy, deportacja z miasta. I okej, tu jest strasznie dużo samochodów. Z jakiej to przyczyny? Z takiej, że oni chcą jechać tu i chcą wjechać sobie tu spiralą tu. A jadą sobie tu, bo... Przepraszam, jaki to jest problem? Że dużo samochodów leci teraz z tej strony. Pierwszy raz chyba w życiu. Oni tutaj jak się już dostaną, to jadą.
Bo oni chcą wlecieć na strefę chińską. Dobra, czyli to jest kwestia, moi drodzy, wprowadzania się różnych takich rzeczy. To jest ok. Nawet, moi drodzy, zrobimy sobie podziemny. Ja jestem fanem tych zjazdów, szczerze wam powiem. Jakoś tak mi się nawet spodobało. Ostatnio. Tu sobie idziemy ta, a nie. Tu sobie po prostu tak wyprowadzamy drogę delikatnie do przodu. Tutaj, moi drodzy, page down, page down, pyk. Możemy sobie wyjechać tutaj, page upem. I piękny tutaj wyjazd. Proszę bardzo, proszę korzystać. Jak chcę z autostrady szybko sobie wjechać, to mogą tutaj się szybko dostać. No ale widzę, że nie korzystają. Ej, fajnie to wygląda. Super wygląda to osiedle. Chyba najbardziej mi się podoba. No i te chińskie domy, jest tu klimacik. Jest też ta świątynia, miło, sympatycznie. Właśnie, chciałbym zobaczyć jeszcze jedną rzecz. Jak to wygląda kwestia zanieczyszczenia? Zanieczyszczenie gleby. Dobra, czyli tak, tutaj jest zanieczyszczenie gleby i one jakby działa. Czyli jak ja bym postawił centrum recyklingowe, jakie one generuje, że tak powiem, zasięg tego, zanieczyszczenie? No tak troszeczkę generuje centrum recyklingowe. Czyli to musiałbym postawić gdzieś tu, bo chciałbym, żeby tutaj też działało centrum recyklingowe, które po prostu będzie wyjeżdżać sobie i będą sobie właśnie działać gdzieś tutaj na tej strefie właśnie przemysłowej, będą też tutaj może obsługiwać dół miasta, bo tutaj wiadomo, to jest fajnie, że ta strefa jest oddzielona, no ale trzeba tego trochę więcej. No i znowu zapotrzebowanie, moi drodzy, na wszystko nam się robi, ale my chyba właśnie zaczniemy się interesować tutaj farmą kurczaków, żeby to dobrze było. Musimy zrobić coś takiego, żeby to było takie równiutkie. Teraz tę drogę możemy to wywalić. Tu zrobić sobie to samo, żeby ta droga była po prostu prosta. I to sobie doprowadzimy tak do końca tutaj. I teraz tak, tu mamy rudę, tej rudy nie wydobywamy, olewamy i tu mamy jeszcze sporo żyznej gleby i tutaj. Okej, czaję, jak to zrobić. No teraz kurczaków to będziemy mieli bardzo dużo, no bo kurczaki jakby, znaczy kurczaki, zwierzęta ogólnie, one nie potrzebują żadnej super gleby i byśmy doszli do tego gdzieś punktu. No i teraz ja ze swojej strony, moi drodzy, zacznę tutaj teraz giga klikanie tych stref wzdłuż dróg autostradowych. No i moi drodzy, nie wiem jak wy, ale mi się to mega podoba. Tutaj no tych farm porobiłem, tutaj są wszędzie kurczaki porobione, kurczaki, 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 więc że tak powiem, produkcja, że tak powiem, tutaj powinna za niedługo wystrzelić w kosmos, ponieważ ilość tutaj po prostu produkowana będzie przeogromna. No i moi drodzy, tutaj byśmy zaczęli podchodzić do tych gór i wykopywać już tutaj te tereny, bo nawet jeżeli tutaj nie będę wydobywał tak typowo rudy, to będę sobie wydobywał na przykład kamień. Ale zobaczmy też, jak to wygląda jeszcze na tych terenach. Tu jeszcze musimy to zagospodarować. I teraz tak, jakby to dobrze zrobić? Ja bym tutaj tak, bo tu idzie ta droga autostradowa, którą sobie zacząłem gdzieś tam tworzyć i ona mogłaby gdzieś dojechać do tego momentu. I przydałoby się zrobić taką zwykłą drogę, chociaż może być autostradowa, ale taka zwykła, która nam stworzy trochę taką barierę między tymi terenami, gdzie będzie tutaj, że tak powiem, ostre wydobycie. Pojedziemy sobie z tym do końca tu? Dobra, niech będzie. To jest droga, która prowadzi donikąd i tak ma być. Ona ma tylko nam tutaj jakby pomóc. Gdzieś do tego momentu, o, proszę bardzo. Dobra, mamy to mniej więcej podzielone. Dobra, i teraz tak, czego nam tutaj najbardziej brakuje, jeżeli chodzi o te żyzne tereny? Co byśmy mogli produkować? Nie, w sumie tutaj wszystko jest na plusie, jeżeli chodzi o takie różne sprawy, czyli nie mamy jakiegoś tam parcia. Czyli tak, tutaj sobie na przykład moglibyśmy postawić sobie bawełnę. Polecieli sobie tu, do tego momentu, w ten sposób. Tutaj byśmy sobie wstawili warzywka. No i wyżej, moi drodzy, no co? Niektóre warzywa będą z dodatkiem pierwiastków ciężkich? Coś? To by się przydało tak do drogi, żeby to Jeszcze wyglądało. Tutaj tak naprawdę to jeszcze można by jakąś jedną kurczakownię postawić, tylko taką dosyć wydłużoną. O, zróbmy tak, że na końcu. O, proszę bardzo. No to żeby już tak nie przesadzać, to ten kawałek zalesimy. W ogóle chciałbym tutaj zrobić takie drzewa jako barierę między tą strefą taką, powiedzmy, wydobywczą, zatrutą, co będzie tutaj produkować zanieczyszczenia i że niby las ma w tym pomóc. No tej rudy tutaj będziemy mieli dużo. Ja nie wiem, czy gdzieś tutaj ten kamień się zastanawiam, gdzie można by jeszcze robić, bo tu jeszcze mamy takie miejsce. Tutaj poprowadzić mostek na żyzną glebę, a tu jeszcze trochę lasu mamy, czy może tutaj kamieniołom, a las byśmy sobie gdzieś indziej zdobywali. No las mógłbyś być nawet tutaj, albo gdzieś tu. Tu jest właśnie dużo drzew. Właśnie, tu byśmy mogli pojechać z wydobyciem drewna. Kamieniołomy z tej strony, tu kamieniołomy, tutaj jeszcze trochę wykorzystać tej ziemi. No, dobra, dobra, czyli jest plan. Czyli ogólnie te drzewa, to ja bym dojechał do tego gdzieś momentu, że to jest taki pas oddzielający. Naturalna ochrona. Tutaj ten pas trochę zmniejszymy, ale też będzie taki ładny. O, coś w tym rodzaju. A tu rolnicy sobie mogą, nawet mogą się połączyć do tej drogi, czemu nie? Zawsze dodatkowy wyjazd. Tutaj sobie trochę, o, tu jeszcze mam trochę takiego terenu nieżyznego. Tutaj w miarę ładnie wzdłuż wybrzeża. Tutaj wiadomo, kurczaczki sobie wsadzimy. No i dobra, moi drodzy, mamy to. Nie no, git to wygląda według mnie. No jest tutaj ciekawe, że tu jest tyle fabryk przemysłu tego jedzeniowego, że tak powiem, spożywczego. No ale tutaj, no te linie takie nie jest źle. Jest to tak nawet ciekawie. Tutaj co mamy? Czyli mamy warzywka, zboże. Tutaj postawiłem tak, tu dałem zboże, tu dałem zboże. Tutaj takie cienkie, no to właśnie hodowla zwierząt. Tutaj, moi drodzy, warzywka. Więc, że tak powiem, będzie to bujać. Produkcja zwierzaków dalej nie jest ten? Na maksa, ale to dobra, to może będzie rozwijać, co nie? Pracownicy, no to jest na razie mało tych pracowników, a w tych takich pierwszych hodowlach, no to jest 52, a tam było tylko 14. Czyli po prostu potrzeba czasu, żeby to się rozwinęło. No i teraz tutaj będzie nas czekać niezła zabawa. Musimy też kupić sporo terenu. Może zaczniemy sobie tutaj od tej prawej strony rozbudowę, czyli tak, tutaj, tutaj, tutaj. Może te puste tereny to właśnie będziemy korzystać też na kamieniołomy, zaraz zobaczymy. Tylko ja bym chciał tutaj tą mapę surowców i teraz tak, byśmy sobie pojechali tutaj drogą. Tylko właśnie, tutaj w sumie droga wystarczyłaby gdzieś tutaj taka po prostu, najzwyklejsza, tylko może na jakimś takim ładniejszym łuku. O, coś w tym rodzaju. Źle to nie wygląda. Tutaj połączenie do drogi. Niech sobie na razie taki będzie. No to możemy tak, czekaj, bo to jest kamień i mamy tak, ruda, ruda, węgiel, metal. To co wy na to, że tutaj będziemy sobie ogarniać po prostu rudę, a węgiel będziemy stąd czerpać. Tu bym jeszcze wyjechał pewną drogą, żeby tych budynków trochę było, żeby nie przesadzić z tym naciąganiem tych stref. No i okej, jest okej. To nie muszą być piękne drogi. Właśnie takie dwa wystrzały. To najlepiej byłoby gdzieś tak tutaj położyć. Ale dobra, to możemy po prostu zrobić sobie takie dwie i troszeczkę to ponaciągać. Dolecimy sobie do tego miejsca. Tutaj coś w tym rodzaju, żeby złapać trochę tą górę. Coś w tym rodzaju. Zobaczmy. No jest teren jakby wybrany. Oczywiście problemy z wodą. Tutaj dorzucimy im wodę z kilku źródeł, żeby nie było. Trzeba te strefy popołączyć ze sobą. No i okej, będzie bujać jeszcze kwestia prądu. O, ale tutaj wiecie, co możemy zrobić? Sobie stację transformatorową. Nawet tutaj. I podłączyć się tutaj pod ziemią do sieci. No i mamy ładne połączenia wszelkiego rodzaju.
Tu jeszcze robimy kolejną kopalnię rudy. Tutaj zaznaczę sobie to do drogi, żeby to też jakoś estetycznie wyglądało. No i dobra, lecimy tak z kolejnymi. No i moi drodzy, tak to wygląda. Czy to wygląda ładnie? <laughs> Nie powiedziałbym, ale to nie jest istotne aż tak bardzo. Tutaj sobie może walniemy trochę drzewek. Aha, bo to sprawia, że jak jest na anarchii, to nawet w wodzie możemy te drzewa stawiać. I to może tak po prostu tutaj walniemy, albo mniejszym pędzlem się tam pobawię. Czy drzewa uratują sytuację, że to będzie trochę lepiej wyglądać? Ależ oczywiście, że tak. Zawsze drzewa sprawiają, że wszystko lepiej wygląda. <laughs> Takie placki, no ale no co zrobisz? No tak, tak ruda no tutaj działa. I zobaczymy, czy oni coś tutaj pracują. Pojazd w użyciu 0 na 3. Ale coś tu jest, coś tu jest. No też muszą chłopaki się, że tak powiem, rozgrzać. Ej, tutaj szczerze bym widział port towarowy, że mogłyby sobie korzystać te statki. No tutaj niektóre farmy tak lepiej, niektóre gorzej sobie radzą. No ale zobaczymy z czasem, jak to będzie. Ale nie, tutaj coś produkują. I co się dzieje na tej autostradzie? Jest koreczek i to srogi korek. Ten korek robi się tu, bo oni chcą wjechać tu, a tu po autostradzie ludzie chodzą. To jest dla mnie niesamowite zawsze. Ci ludzie mnie zawsze jakoś dobiją. I oni wszyscy chcą jechać teraz tutaj. I teraz przez to <laughs> tu się robi korek. Ale tutaj też jest korek na tym rondzie, więc nawet spoko. Tu nie jest aż tak źle, tu się gubią. Dobra, to nie są takie jakieś specjalne korki. W mieście, jak zwykle krematoria. Tutaj, tu jest korek, ale nie jest aż źle, bo oni chcą tu wjeżdżać w lewo. Jak gdyby tak zniszczyć to połączenie, bo już to jedno mamy. I zrobić sobie coś takiego na takim łuku. O, nawet bez anarchii. No i tutaj sobie taki, aha. No i tu będą mieli taki wyjazd w razie czego. Czyli tutaj w prawo, w lewo, już jesteście tutaj na tym osiedlu, jakby ktoś chciał. A tutaj no mogą się szybciej dostać albo lecieć do ronda. Czy ktoś z tego korzysta? Oczywiście, że korzystają. Czy zrobiły się tutaj niepotrzebne pasy? Oczywiście, że tak. Jeszcze światła. Czy oni chcą teraz na maksa tutaj jechać w lewo? Oczywiście, że tak. Czy ja im daję tutaj zakaz skrętu w lewo? Tak, nie ma żadnych skrętów. Niech sobie idą tutaj lewą stroną, tutaj <laughs> nie ma. A ten most? Nieźle, nie ma tragedii, mogło być gorzej. Deficyt tutaj spada tych kurczaków, my ich produkujemy coraz więcej i coraz więcej, to jest akurat spoko. Z rudą też powoli tutaj widzę, że deficyt spada, rośnie, spada, rośnie. W sumie to rośnie, więc to jeszcze gdzieś tutaj chyba na 100% nie działa. No to trzeba czasu, żeby to się biznes rozkręcił. Też, moi drodzy, ja jestem ciągle na prędkości 3, a ten czas, że tak powiem, szybko nie leci, więc, <laughs> że tak powiem, powoli chyba zbliżamy się do ograniczeń tego miasta. Może sobie tak jeżdżą te samochodziki, co nie? Ja jestem na prędkości 3, na najszybszej. Ale to mają do siebie te gripy reduksu. I teraz co? Ty tutaj, kurde, jaka kolejka tych tirów tutaj, ja nie mogę. Chcą wyjechać. A czemu oni tak mają problem tutaj z wyjazdem? No tu sobie jeżdżą, okej. Aha, przejście dla pieszych może ich blokuje, to raz. A dwa, przydałoby się stąd jakoś łatwiej wydostać. Bo tak, tutaj sobie mogą pojechać do góry. Tu jeszcze mają jakiś wyjazd, ale to stąd mają wyjazd. <laughs> Ale jest ze mnie kombinator z tymi drogami, szczerze wam powiedziawszy. To my byśmy pojechali sobie tą drogą tak o. I tu zeszli sobie pod ziemię. Pojechali sobie tak, pojechali sobie tu pod drogą. Tutaj nie ma żadnego tego, dobra. Tu i coś takiego. No, tutaj będą mieli taki wyjazd, czyli wjeżdżają sobie tu. No i zobaczymy, czy będą z tego korzystać w ogóle. Jadą, jadą, jadą. Tylko Znowu te pasy! Po co to komu? Weź te pasy stąd. Nie wiem, że oni będą tutaj sobie teraz wykręcać te niektóre tiry i samochody. Dobra, dobra, dobra. Ważne, że miejmy nadzieję, że to odkorkuje trochę tutaj sytuację. No dobra, nie jest dużo tych samochodów. Może tutaj się jakoś wbiją? Albo co, światła? Ale co, jak światła im postawię? Jeszcze bardziej zablokuję chyba tą drogę. No nawet jak oni jadą, to tutaj dobra. Niech sobie radzą sami. Ja chciałem pomóc. Ej, ale to z tej perspektywy wygląda niesamowicie, tyle tych farm. Tylko martwi mnie, że tak wolno się rozwija, ale nie, tutaj te tony kurczaków rosną wszędzie. A to 0,31, 0,25. No wolno, wolno, no bo dopiero to powstało. No i trzeba by się przygotować też na wydobycie tutaj, moi drodzy, węgla. I to byśmy potrzebowali tych tutaj terenów. A tu jeszcze ropę mamy, ale ropy, no chociaż drewno, ropa. Tutaj no jakąś małą odkrywkę ropy moglibyśmy sobie strasnąć, że tak powiem. I teraz proszę mi pokazać, jak to wygląda. Czyli tak, jedziemy sobie tutaj na takim łuczku i ta droga się kończy tu. Tu wypuścimy sobie taką drogę, która nas doprowadzi do tego momentu. Pojedziemy sobie prosto przy granicy mapy i do tego momentu. I tu, moi drodzy, będzie wydobycie węgla. Tu będzie Śląsk, że tak powiem. No, mamy pierwszą kopalnię, kolejną. No i proszę bardzo, moi drodzy, zagospodarowaliśmy te górki. Pas zieleni nas chroni. Zaczyna się tutaj wydobycie węgla. No, 0,1 zaczynają, 0,41, dobra, dobra. Jakoś to będzie. Miasto pełne problemów normalnie, wszędzie korki. To rondo już mieliśmy dawno rozwalić, tak naprawdę. To blokuje tutaj autostradę? Nie bardzo. Tu są problemy, bo tu wjeżdżają, tu jadą, tu się blokują. Klasycznie na rondzie, chcą tam wjechać do miasta. Tu cały ten most jest zawalony samochodami. I ja nie mogę. Ten most też jest zawalony samochodami, tylko w ogóle mi nie pokazywało, że to jest korek. A ciekawe. Czy wy tu macie za mało? Nie no, mają kurde te krematorium, no. To też mnie trochę irytuje z tymi krematoriami, jak mam być szczery. Że to jest takie kurde trochę głupie. Dobra, oni tam sobie radzą. Te krematoria jeszcze tutaj postawiłem. Śmieci ok. O, tutaj nie ma korków za bardzo, widzę. Ogarnęli się chłopaki. A nie, po prostu samochody mi się nie wczytały. Są korki, są korki wszędzie, moi drodzy. Ale dzisiaj, moi drodzy, chyba zakończymy na tym, że tak powiem, ten odcinek. Mamy tutaj, moi drodzy, piękne wydobycie węgla. Zobaczymy, jak to będzie się rozwijać w następnym odcinku. Udało nam się też tutaj dorwać się do rudy. Udało nam się, moi drodzy, patrzcie, jak to teraz ładnie wygląda. Patrzcie, jak to teraz pięknie wygląda to miasto. Pola udało nam się już zapełnić produkcją żywności. Nie no, z takim słoneczkiem? No kurde, piękna sprawa. Nie jest to miasto idealne, ale własne. No i udało nam się stworzyć nową chińską dzielnicę małych domków jednorodzinnych. Więc moi drodzy, no powiem wam tak, też widzę, jak ta gra zaczyna chodzić, zaczyna spowalniać i to bardzo ta symulacja, więc też, że tak powiem, no zobaczymy, ile jeszcze będzie ta seria trwała odcinków, bo jeszcze kilka rzeczy można by tu zrobić, ale nawet jak skończymy tą serię, to jeszcze zawsze jest możliwość wyciągnięcia trochę kontentu CITIES Skylines 2. Ja też mam pomysły na takie, powiedzmy, odcinki jednostrzałowe, a nie serię, więc jeszcze zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Ja mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu, subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, hej!